Ogrzewanie wody za pomocą paneli fotowoltaicznych, cztery sztuki po dwieście pięćdziesiąt watów. Zacząłem niedawno, było dziewięć stopni w wiadrze. Żeby pokazać, że grzałka grzeje, będzie widać parę. Grzałka jest podpięta prawie bezpośrednio, ale za pomocą sterownika. Także dzięki temu mamy optymalną pracę paneli i dużo szybsze grzanie w słabszych warunkach oświetleniowych. Ponieważ trzeba pamiętać o tym, że obciążenie paneli powinno być dostosowane do panujących warunków, żeby nie zaniżyć napięcia pracy, przez co spowodować dużo niższą sprawność.